Zgadzamy się, zgadzamy. No jak pani na imię?
Maria.
A gdzie pracowałaś poprzednio?
No, ja u państwa Rochowiczów na Solcu.
A czemu odeszłaś?
Bo państwo się rozeszli, ale ja tam miałam bardzo dobrze. Oni byli zadowoleni. Ja zresztą mogę pokazać referencje.
Przepraszam. A więc to jest ten skarb. Zdecydowaliście się wreszcie. <laughs> Najlepiej to nie wygląda. Moje gratulacje. Wychodne pewnie będzie mieć w nocy.
Proszę państwa, tylko jest jeden kłopot. Ja zgubiłem dowód osobisty.
No to co?
No i nie będę się mógł zameldować.
Bardzo dobrze. Co? Zameldować? Marysia chce się u nas zameldować?
Tak.
To w takim razie do widzenia.
Do widzenia.
Nie, nie!
Nie, nie. Nie. Proszę pani. Ta pani 5 lat temu przyjęliśmy ją do pracy. Zameldowała się w ciągu miesiąca, a potem rzuciła pracę. Ale mieszkania nie rzuciła. Cały czas jest z nami.
Tak.
Wyprowadziliśmy się na Kruczą, była z nami. Na Wilczą była z nami. Teraz jest z nami.
A kupcie mi mieszkanie, to was wyswobodzę.
Ja ją kiedyś zamorduję.
Niech Marysia pójdzie do kuchni się rozpakować i zostawić rzeczy.
Dobrze, a gdzie jest kuchnia?
Tutaj śniadanie jest na 7:00.
Mhm.